Siemaneczku, z tej strony Push Barber i witam was na kanale K.
Dobra, wszyscy wiemy kim... Dobra, wszyscy wiemy kim jesteś, tylko dlaczego każesz mi włączać kamerę?
Dobra. Każę ci włączyć kamerę, ponieważ...
Ale nie, stary, nie będziesz rozpoczynać moich odcinków. Dlaczego w ogóle ty chcesz rozpocząć odcinek mój?
Słuchaj. Bo mam, jak zwykle, zajebisty pomysł na film.
Ty masz zajebisty pomysł na film. No jestem...
Słuchaj, dawaj ci przedstawię i zmienisz zdanie, dobra? Tylko nie wtrącaj mi się.
Ale jaki to jest pomysł?
Generalnie, słuchaj, to jest pomysł, bo wiesz...
No jaki to jest pomysł, no? Ale skąd wiesz, że ja się zgodzę w ogóle?
No bo się zgodzisz, jak usłyszysz ten pomysł. Słuchaj, 2 czy 3 dni temu ostrzegłem wszystkich z ekipy.
No wiem o tym, no. Mnie też strzygłeś.
No i aczkolwiek nie mam teraz za dużo do roboty, ale każdemu zaproponuję małe poprawki, bo to jest ostatni dzień, bądź wzorki.
Ostatni dzień na co?
<laughs> Ostatni dzień nagrywania filmów, bo jutro wracam do pracy.
Aha.
Jako barber, wiesz.
Czyli, czekaj, czekaj, czekaj. No i co?
No i generalnie będziesz to nagrywał z ukrycia, ja będę chodził między...
Zaproponujesz im poprawki, chcesz im poprawić fryzurę i zrobić wzorki. No i co? No. Ale po co mam to nagrywać z ukrycia? To można powiedzieć...
Znaczy, no to będziesz normalnie to nagrywał. I słuchaj, będę chodził i z ukrycia będę dezynfekował maszynki.
No.
Aczkolwiek nikt nie będzie tego widział oprócz mnie i ciebie. A im powiem po obcięciu, że dostałem telefon, że tą samą maszynką strzygłem wcześniej gościa z HIV-em i nie zdezynfekowałem. Zobaczymy ich reakcję, no.
Co? Że co?
Po prostu wkręcę ich, że tą maszynką strzygłem gościa z HIV-em i nie użyłem żadnych środków dezynfekcji.
Czekaj, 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 czekaj.
A prawda będzie inna, bo nawet na kamerze będziecie widzieć, że dezynfekuję maszynki. I myślę, że po prostu każdy się z nich zesra, zobaczymy ich reakcję. Co ty na to?
<laughs> No to jest grube, stary.
No i to będzie śmieszne. No takiego czegoś na tym kanale jeszcze nie było.
No dobra, no to jest gruby odcinek.
Widziałeś coś takiego na YouTubie w ogóle? Nie.
Ale będziesz musiał ich zaciąć, wiesz o tym, delikatnie chociaż.
Znaczy, może podlapę ich tak minimalnie, żeby było czerwona skóra, bo tak nie będę ich zacinał, bo to będzie przesada, to zacinanie ludzi.
No dobra, no ale tak, żeby była możliwość zarażenia ewentualna.
No ale to i tak będą, stary, i tak będą usrani. I tak będą usrani. I w ogóle jakby tylko dotknę ich tą maszyną, oni będą myśleli, że mają HIV.
No dobra, no to rzeczywiście jest dobry pomysł i zgadzam się na niego. Także no cóż, no pierwszy raz jestem w stanie powiedzieć, że Barber wymyślił naprawdę dobry pomysł na film.
Zobaczycie.
Dobra, każdy to jest nowy czerwony przycisk, jaki widzicie na moim policzku, zostawcie tam na dole i dołączcie do naszego kanału. No i co, chyba zaczynamy, co?
Let's go. Dezynfekujemy maszynkę i lecimy z pierwszym etapem.
Ale przecież dezynfekowałeś już ją.
Jeszcze raz?
Już ją dezynfekowałeś.
Ale zrobię to jeszcze raz na film, żeby każdy miał pewność.
Dobra, dzisiaj zajebisty odcinek nagrywamy, bo robimy mega fryzury, w sensie wzorki.
Fryzury? Zapraszam cię na małą poprawkę do mnie, co ty na to?
Poprawkę? Znowu? Przecież niedawno mnie ciąłeś.
No.
Znowu chcesz mnie ciąć?
No ale to chodź, zrobię ci poprawkę, chodź.
Stary, ty masz jakiś fetysz ostatnio do tych włosów.
Chodź, dredziarz.
Znowu?
No chodź.
No on lubi ciąć,
Co on tak
Ja też jestem już ogolony, obcięty.
ale nie, robimy wzorki dzisiaj.
Wzorki?
Wzorki, no. Jakieś fajne wzorki, wszystkim robimy. Także...
Żeby każdy w ekipie miał. Adam, no weź, nie bądź tak.
A jakie ty chcesz mi wzorki robić?
I co, ale ty wiesz, masz już plan na te wzorki?
Zrobimy ci tutaj wzorek, tu, tu.
Nie, stary.
No stary, zrobi ci fajny wzorek.
Ja już mam wszystko ładnie ogarnięte, zrobione, nie, ja nie potrzebuję. I możesz mi tutaj kreskę zrobić jeszcze jedną.
Ci pejsy poprawi tutaj, ci zgoli, bo to masz za duże.
Już jest poprawione, już jest zrobione.
Oczywiście, że mam plan. Zobaczysz na chwilę.
Dobra.
Ja się boję, stary.
Siadaj teraz.
Boję się. Naprawdę się boję.
Ewentualnie, na co się zgadzam, to na jedną
Czego się boisz?
Bo mi nie pasują żadne wzorki.
kreskę z drugiej strony.
Zrobi ci dobrze, gwarantuję ci.
Zrobisz mi dobrze? Jak zrobisz mi dobrze, to się zgadzam.
Zrobi ci dobrze.
Zrobię ci lepiej niż twoja przyszła kobieta.
Dobra, ja się zgadzam tylko na jedną brewkę z drugiej strony. Co najwyżej brew, taką krechę możesz mi walnąć z drugiej strony, ale to tyle, nie? Bo ja już więcej od ciebie tutaj chyba nie potrzebuję do zrobienia.
Bo ja tutaj muszę poprawić jeszcze z tej strony, zauważyłem, że coś było nie tak.
No jak ma być lepiej, no to możesz poprawić.
Musisz... Weź mu jakiś wzorek tutaj.
Brewkę zrobić.
O, tu, widzisz? Tu, jakiś fajny wzorek. Zobacz, ile ma miejsca.
Zadawaj, przejście ci sobie tutaj i tutaj, no.
Porób mu wzorki, no.
Tutaj już jest, tylko że tutaj jest trochę czerwony, tak prawie cię zaciąłem, mordo, mam nadzieję, że nie będziesz zły.
No zaciąłeś go, no.
No, nie wiem, chyba spoko, nie?
Ej, no jak zaciąłeś go, to ja się boję troszeczkę.
Dobra, bez się nie zatnie, bez przesady.
Że już jest konkret, sprawdź w telefonie. Nie, no jest git.
Dziękuję bardzo.
Pokaż się, gdzie cię zaciął?
Co?
Gdzie cię zaciął?
Tutaj niby. Dobra, nie widać nic, przesadzacie, Jezu, zaciął i wielkie fale. Chyba nic się nie stało. Kto teraz?
Dobra, kto teraz siada? Adam, może ty?
Adam, teraz ty? Jesteś gotowy?
No nie wiem, bo się tak na mnie patrzy troszeczkę dziwnie, stary.
Na cięcie głowy? Jesteś gotowy na cięcie głowy?
Nie no, spokojnie, chyba chodzi tylko...
To ja już wolę, żebyś ty mi zrobił ten wzorek.
Nie, stary, dlaczego ja mam to robić? Ja nie jestem barberem.
A będziesz delikatny?
Będę tak delikatny jak...
Pierdalaj ode mnie.
<laughs> Dobra, siadaj, Adam. Co robisz? No wracaj już.
Stary, nie nagrywaj mi za każdym razem, jak dezynfekuję, bo to będzie bez sensu. Co chwilę ludzie będą widzieć, jak sprzęt dezynfekuję.
To musisz, weź to rób bardziej dyskretnie, wychodź na zewnątrz, jak to robisz.
Dobra, dobra. A to już zrobiłem w sumie.
Schowaj to po prostu, żeby nie widzieli tego. Siadaj, siadaj, Adam.
Tutaj lecimy. Dwie małe kreseczki.
Nie wiem, mi tam się podoba.
Małe, jak ja czuję, to są już na 3 cm.
Poprawki jakieś zrobisz, będziesz to.
To są bardzo małe.
Małe na pewno.
Tak, Adam.
Ja zaraz wezmę żyletkę do ręki, obiecuję ci to.
Nie są małe, Adam.
Zaraz tą kamerę to ci w dupę wsadzę.
Ojejku.
Ty, bo chyba...
Uważaj, bo będziesz mi zaraz krechę na całe czoło. Nie ruszaj się lepiej. Dla twojego dobra.
Boi się, żyletka za głęboko ci pociecha głowę.
Oni to robią wbrew mojej woli. Nie chciałem tego.
No i co?
No i co? No i co, jak to wygląda?
To troszeczkę cię zaciąłem, Adam.
No chyba go zaciąłeś, no ale tak dosłownie praktycznie w ogóle.
Minimalnie tutaj. Ale nic się nie stanie.
Ja widzę, że ostatnio u ciebie zacinanie to jest jakąś tradycją naprawdę.
Znowu to zacinasz? Mówiłeś, że już nie będziesz tak robił.
Nie dotykaj mnie, bo coś mi rozepnij i
Co ty masz z tym zacinaniem? Ty chyba lubisz zacinać.
Dobrze, dziękuję ci, Adam.
ja chcę już zejść z tego fotela.
Tylko całe szczęście przetrwałeś jakoś? Dałeś radę?
A zrobi mi ktoś zdjęcie, żebym to zobaczył może?
Ja ci zrobię.
Ja ci zrobię, ja ci zrobię, ja ci zrobię.
Albo ty zrób może.
Co?
Tragedia, nie?
Tragedia, nie? Pewnie.
Nie, fajnie, fajnie.
A, fajnie. O, pokazać ci?
Co?
Zdjęcie, jak wyszło dobrze?
Ze mną? Nie widać, tak?
No, całego. No dobra, to wezmę jakby co, jak później jeszcze raz będziesz chciał, tak, żeby takie coś robił, to udostępnię.
<laughs> To co, lecimy z fajnym <laughs> wzorkiem, co? Ja zawsze się z niego śmieję, bo ma taki <laughs> owalną twarz i oczy mu się rozjeżdżają jak kobrze. <laughs> Na dwie strony.
Jakby taki przechlany był, jakby pił 10 dni.
W sumie wiesz, chociaż nie muszę się za maską chować i mieć taki...
Nie ruszaj głową, trener, nie ruszaj głową.
Nie muszę ukrywać ryja.
Trener!
Ostre cięcie.
Ostre cięcie też zajęcie.
A co ty mu tam rzeźbisz?
Krzyż! Zrób mu krzyż! Z tyłu, na głowie. No tak, to będzie idealne. Z jednej strony i z drugiej. Zrób mu krzyżyk z tyłu głowy. On przecież taki pobożny jest, to na pewno mu się przyda. Będzie miał krzyż na drogę.
Stary, co ty mu zrobiłeś? Co ty mu zrobiłeś? Czemu mu to zrobiłeś?
Rafał, coś ci się stało? Czy ty jeszcze wierzysz w Boga? Czy ty jeszcze wierzysz?
A to jest skrócony krzyż pewnie, tak?
Nie.
Nie, normalny jest, ale
Sobie jaja sobie.
Czekajcie, nie ruszaj się, bo mam brzytwę w ręku.
trochę jak taki psychol. Uwaga, brzytwę ma, więc nie możesz się ruszać.
Wiesz, to Poprodi robił staryfikację?
Hmm? Popek.
Ja.
Teraz zrobię sobie.
Nie no, spoko, ale spoko to wygląda, nie?
No dobrze jest.
A pasuje do niego. <laughs> Tylko tej JD przesadziłeś, Barber.
Pasuje, oczywiście. Siedzi mi.
Ja bardzo się lubię z Disem.
Ale jest dobrze, to oznacza jest dobrze, tak?
Wyglądać wygląda spoko.
No jak tak uważasz?
Jest git. Cichy zabójca.
Ale nie wygląda to najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej wyglądać.
Podkreśla jego charakter.
A za ile to zejdzie, jak coś?
Tydzień czasu.
A ile taka usługa?
To...
Normalnie z 200 zł.
A mi?
Dla ciebie za darmo
No.
Jaki ale teraz przystojny.
zrobię.
Wow, Rafał.
V Biblii.
Co 200 zł?
Biblię szkoda, że nie możesz, co?
Patrzcie na to, nie?
A umiesz Biblię otworzyć?
Biblia?
Zaraz ci z tyłu książkę wydziarę.
Ale nie, to już następny razem. Jeszcze napisy.
Nie ruszaj, nie ruszaj się.
Napisy? Jakie?
No, no.
Holy Bible.
Tak też można zrobić.
Ale piękne JD.
Ty to powiem ci, że masz jakiś talent do zacinania. Zobacz, znowu go zaciąłeś.
Tutaj tak minimalnie. Ale patrz, jaki fajny krzyż, nie?
Znowu zacząłeś?
Tutaj. I z tej strony.
Trener, nie wiem, czy będziesz zadowolony ogólnie, nie?
I z tej strony, nie? Patrz, jaki piękny krzyż.
To ile tych krzyży?
Dwa.
A.
Ty wiesz, bo jak żebyś nie zacinał, to ja ci mogę oliwką z oliwek polać, to dobrze będzie, wiesz,
A jestem uduchowiony, to nawet spoko.
będzie dobry poślizg.
Dzięki, pusz.
Dzięki.
Dzięki.
Chcesz zobaczyć? Idź zobaczyć sobie, jak w łazience wyglądasz.
A możecie mi zdjęcie cyknąć?
Nie, to idź do łazienki, no.
Zajebiście!
Podoba ci się?
Lepiej się nie dało.
Pokaż, obróć się.
Zawsze, dzięki.
Obróć się, obróć się, pokaż się do kamery jeszcze.
Kurwa, ale pierwszy raz taki jestem, ja.
Patrz tutaj.
Kurwa, ale sztos.
Ale patrz, jaki mam fajny JD tutaj, nie? Słuchaj, kamerzysta, nagraj mnie jeszcze tak.
Podoba.
Zbliżenie.
Ale sztosik, co?
No tylko zacięty jesteś, nie?
No, mi też się podobał teraz.
Ale to spoko, to się przemyje.
Przemyję się w okazji. Tak, wszystko.
Gdzie tą kreskę?
A zrobię mu tak z brwi?
Nie, stąd. Stąd mu zrób kreskę.
Z tego rogu, tak?
No. Ja bym poszedł do... Tu, gdzie ta się kończy. Do tej bym poszedł.
No nie wiem, pusty jesteś barberem, tylko kurwa kreska.
To jest dobre, no.
Ty zadowolony z tych krzyży, tak?
No ba, chłopie, jak ja wyjdę, to każda moja, co?
Na krzyże myślisz, że poleci?
No tak, jakaś zakonnica.
Stary, nie tak to miałeś mu zrobić.
Co on robi?
Zrobił ci to zupełnie inaczej niż miał zrobić.
Zrobiłem ci tak samo, jak miałem zrobić.
Nie, mówiliśmy o czym innym, Barber. <laughs> Naprawdę mówiliśmy o czym innym.
Co ja mówię, kurwa, wzdłuż tego co leci, kurwa, tak?
Barber, zrób zdjęcie tego.
Proszę, jest git.
No i co, no i źle to wygląda?
O, no nie wygląda źle, ale...
Ale co on zrobił na tych włosach?
No i co?
To co powinien, czy nie?
Nie.
No zrobił to, co trzeba. To, co chcieliśmy my.
Mogłeś mu zrobić taką znak torta, bo mam urodziny dzisiaj.
No idź zobaczyć sobie, no. Idź sobie zobaczyć do łazienki.
Zrobiliśmy to, co chcieliśmy tobie zrobić.
Nie, Maciusiu, nie ma tragedii, jest serio okej.
Mam pytanie do ciebie, kamerzysta.
Dobrze to wygląda, prawda?
Dobrze, no, ale jest zupełnie inaczej niż Maciek chciał.
Ty!
Co? Maciek, nie podoba ci się?
Barber! Co? Nie wiem.
Nie ma takiej tragedii, Maciusiu.
Co on wyciął na tych włosach? Prosto miało iść, tak?
No miało, no.
No miało, kurwa, to dlaczego nie poszło?
No masz teraz trójkąta na głowie.
Bermudzki trójkąt zrobiłem na głowie prosto. Coś ciebie jest za barber. Chuj barber jesteś.
Specjalnie to zrobiłeś?
O, no oczywiście.
Ja nie wiem, czemu wy dzisiaj tak po złości robicie.
Co po złości? Fajne wzory, mi się tam podoba, nie?
A tym bardziej...
Nie no, ładnie wygląda.
Maciusiu, to jest urodziny.
Ładnie wygląda.
Czemu jesteście tacy niemili?
Maciek, bo cię zaraz na łyso zgolimy.
Co na łyso? Bo ci dredy utnę i w dupę wsadzę.
Moim zdaniem ci pasuje, nie?
Wiolka, bo łysa, nie?
Ładnie, bardzo ładnie.
A Wiolka też... Nie, Wiolka też musi mieć zrobione.
Dobra.
Ona też musi mieć jakiś wzorek na głowie.
Też musisz mieć...
Ja słyszałam, o właśnie samochód po mnie podjechał.
To na klacie, włosy na klacie ci obetnę.
Dobrze?
Zrób jej regulację brwi.
Dobra, Wiola.
Tylko się nie szarp.
No nie szarp się, Wiolka. Po prostu się nie szarp.
Panikuje, przewrażliwiona.
No przestań już.
I Jezu, jak ona się boi żyletki, nie?
No nie dziwię się, stary, że się boi, bo barber trzyma tą żyletkę w rękach, tak?
Ona już prawie płacze. Już prawie płacze.
Nie, nie wierz się, Wiola, bo cię zatnie.
A i teraz jedną ci tak zostawię, a drugą chuj, dobra.
Nie no, musi dwie poprawić. No nic ci się nie dzieje, Wiolka.
Znaczy, w sumie żyletka jest fajna, bo to jest takie coś, takie uczucie, jakby cię miział ktoś, takie jakby cię miział.
Czemu ona się tak boi?
Nie wiem.
Nie wiem, dla mnie to jest przyjemne uczucie.
No dla mnie to też jest przyjemne.
Dla mnie też jest przyjemne.
Dobra, ona już cierpi. Barber, zostaw już ją.
Tylko że po ostatnim strzyżeniu, jak barber mnie strzygł, to miałem pociętą troszeczkę szyję i od tamtej pory się już boję.
Ty patrz, ona się naprawdę boi.
Stary, ona już tutaj płacze. Ej, łzy już lecą.
Ty popłakała się?
Wiola!
Załamana.
A może ty masz taki dotyk po prostu i jak
Jaka histeryczka jest.
<laughs> Tak, może to jest zły dotyk, Barber.
Straszna.
Wiola, poczekaj.
No twojego dotyku się boi.
Dobra, zostaw już ją. Zobacz, jak panikuje, już płacze prawie.
Poczekaj, jeszcze poprawię coś w tym miejscu.
Patrz, jak na nią dotykam, jak się na nią patrzę, patrz. Z tej perspektywy tutaj, patrz. Aha, Wiola. Ja cię tnę, ja cię tnę.
Wiola, Wiola.
O, oczami przewracam.
Dobra, już.
Już mogę iść stąd.
Pokaż, ale zaczął cię.
Przyciął cię.
No i co z tego mogę już iść?
Ale pocięta jest. Masz kropkę taką czerwoną.
Ty zacząłeś każdego. Każdego.
Ej, zaciąłeś ją, stary.
A kamerzysta też będziesz takie
Każdego po kolei.
To jak się chowa do pokoju.
No właśnie, a tobie też wzorki jakieś mam zrobić.
Ona się przestraszyła.
Tobie też wzorki.
Ale wzorek będziesz miał.
Co mu robisz? Tęczę?
Nie, ale ja bardzo lubię.
Co robisz?
Siada mi to. No.
Tęcza?
Tęczę?
<laughs>
Kreski fajne robisz akurat.
Dziękuję, dziękuję. Podobają mi się, szanuję twoje zdanie.
Podobają mi się te kreski. Ha, i ciebie też zaciął. Zobacz, pa.
Zaciął cię.
Delikatny.
Tu.
Jeszcze nie zacząć.
Ma wszystko czerwone.
Dobrze ci tak.
Ale tutaj nie dotykałem maszynką.
No to czemu ma czerwone? Stary, ty ledwo co bierzesz żyletkę do
To...
Ale przestraszony też jesteś, patrz, nam kazałeś
ręki, już zacinasz?
Ale jeszcze żyletki nie miałem w ręce.
siadać na fotel, a jesteś sam przestraszony, jaką żyletkę teraz w dłoniach.
Nie jestem przestraszony.
Już skończona robota.
I co, zaciął mnie?
No, oczywiście, że ci, no jak nie?
No niestety nie.
Zaciął czy nie zaciął?
Dobra, nic się nie stało. No, fajne kreski
Jak każdy, to każdy, tak?
No.
masz.
To co, no zajebiście, no to
Generalnie sztos.
Na tym polegał odcinek.
odcinek teraz...
Na tym polegał tylko odcinek, żeby...
Nie, to dopiero to jest, to będzie na przebitki, na początek.
Dokładnie.
A to na czym polega odcinek?
Odcinka. Zobacz.
Już tyle materiału nagraliśmy i ty przebitki chcesz z tego robić.
Nie, no w sensie, no to będzie początek filmu.
A kto był pomysłodawcą tego odcinka?
Ja nagrywam was dzisiaj przez 24 godziny, co robimy. Ogólnie, wszystkie. Taki luźny vlog, bo ludzie tego chcieli. W sensie nie było tego na kanale nigdy.
Nie, to co, teraz gdzieś jedziemy, czy co?
No zaraz będziemy jechać, no.
Słuchaj, w jednym miejscu schowałem wszystkie żyletki, które wymieniałem.
No.
No i między każdą stroną dezynfekowałem cały sprzęt, tylko że tak robiłem, żeby nikt tego nie widział. No i słuchaj, robimy tak, że zadzwonisz do mnie zaraz, ja odbiorę i będę udawał, że gadam, że ktoś miał HIV-a. Pamiętasz, co był taki jeden gość, co tutaj do mnie przyjechał na obcięcie kilka dni temu?
No, pamiętam go.
No to powiem, że on u mnie był i nie dezynfekowałem po nim maszynki.
Ale musisz być mega przejęty, nie?
Muszę być mega przyjęty i powiedzieć, że poszedł się zbadać.
Że jak to, jak to, że zacznie krzyczeć, jak to?
Ale pioseneczkę zawaloną masz.
Siema, Szymon. Co tam, byku? Ale ty serio mówisz? Jaki HIV? Ty sobie ze mnie jaja robisz teraz w tym momencie.
Co?
To ty do mnie przyjeżdżasz na strzyżenie, mówisz mi takie rzeczy?
Co on powiedział?
Ale czemu mi nie powiedziałeś tego wcześniej?
Co ty gadasz?
Stary, ja sprzętu nie dezynfekowałem po tobie.
Że co?
Co? Dobra.
Barber!
Barber!
Dobra, stary, to jest porażka.
Chodź tu.
No, on jest nienormalny. Co? Skończ gadać.
No dawaj tutaj, cwaniaczku, co się dzieje?
Nic się nie dzieje.
Jaki sprzęt niedezynfekowany?
Wszystko jest w porządku, tak?
Ale o co chodziło?
Jaki sprzęt?
No jakiś mówi...
Nie, wszystko jest w porządku.
Co wszystko jest w porządku?
Nie no stary, mówiłeś o jakimś hifie.
O żadnym hifie nie mówiłem.
Mów, co ci leży na sercu, a nie.
Ja pierdolę.
Kurwa, barber.
Ja jadę do lekarza.
Ale czemu to?
No dobra, no dredziarz, no nie panikuj, no bez przesady. No nie panikuj, dredziarz.
Jak nie panikuj?
Ja nie będę zwlekał tyle czasu, ja nie wiem, ja czekaj, czekaj, bo ja chyba źle usłyszałem.
No dobrze usłyszałem.
Wydaje mi się, że... Ale ty
Ale o co wam chodzi?
Chłop strzyże typa i sprzętu nie
Ja się boję tu być, ja zostałem przycięty.
A ty w ogóle nie jesteś przejęty.
Mnie zaciął.
Jak kurwa nie jestem przejęty? Jesteś nienormalny? A co mam skakać tutaj?
Was też zaciął. Ja stąd wychodzę, ja jadę do lekarza.
No tak.
I co, dredziarz pojechał na badania. Powiedz, o co chodzi dokładnie, bo ja już zaczynam się denerwować w tym momencie. To nie jest śmieszne.
Dobra, słuchajcie, uspokójcie się i dajcie mi coś powiedzieć, dobra?
Co się uspokójcie, mówże szybciej do...
Sprawa tak wygląda, że przyjechał do mnie 2 dni temu tutaj na obcięcie do domu Szymon, pamiętasz?
Dobra, pamiętam go, nie obchodzi mnie to, że przyjechał do ciebie, mów, o co chodzi.
Do mnie zadzwonił, że zapomniał mi powiedzieć, że ma HIV-a.
Dobra, ale co to ma wspólnego z nami?
Że co?
Co to ma wspólnego z wami? Niestety, przyjeżdżając do was, nie wziąłem środków do dezynfekcji. Was wszystkich obcinałem tą samą maszynką, którą obcinałem, a w dodatku nie wziąłem żyletek, bo przyrzedziłem trochę i jedną żyletką was wszystkich obcinałem.
Że co?
Ja pierdolę, barber!
Człowieku, zaraz go rozsadzisz.
Ty jesteś kurwa poważny?
Weź sprawdź w internecie, Adam, może ten...
Czy jest 100% pewność zakażenia?
Może czy jest... No ale pozacinałeś nas.
Z YouTube mam Wenerę jakąś.
Jeszcze ci lecę ma, nie?
Pozacinałeś nas, stary.
Co ja mam teraz zrobić?
No najlepiej idź się połóż i odpoczywaj.
Jaki jest procent zakażenia HIV-em? Przez krew jest praktycznie 100%.
Przez krew.
Bardzo mało przypadków jest tego, że się nie zarazi.
No ale to ja go nie zaciąłem, ale was tak.
Bierz tą żyletkę i go też podetnij.
To jest ta sama żyletka? Tak? To jest ta sama? No to co, no to chyba jesteś z nami tutaj, to wspólnie bierzemy to na siebie, co?
No dawaj ją.
Ale czemu musicie mi krzywdę robić? To, że wy jesteście chorzy?
A przepraszam, to, że my jesteśmy chorzy, a ty jesteś chory chyba na głowę, że na takie coś zrobisz, że nie zdezynfekuje. O, się usiąkam, ja stary, nie
No ale jeszcze głupek się śmieje.
No ale po co uciekasz?
Ty uciekasz.
No stary, jak go potniesz i wiesz o tym, to jest przestępstwo, nie?
Gdzie pójdziesz?
Ono...
A kto o tym wie? Nikt o niczym nie wie.
Inaczej, nie będę mu na pewno robił krzywdy, ale emocje mnie już sięgają z stary.
Stary, jeżeli mamy HIV-a, stary, mogłeś nas wszystkich zarazić.
No tak.
Wszyscy możemy mieć HIV-a.
No tak, no i wszyscy jedziemy na badania.
Tylko nie mówcie mi o tym.
Jak nie mówcie mi o tym?
Co na ty masz z Wenerą żyć i nic nie wiedzieć?
Ale jak tak mogłeś? Przyjechałeś do nas, nie zdezynfekowałeś sobie maszynki i...
A może...
No znaczy przed przyjazdem się zdezynfekowałem, ale nie sądziłem, że macie HIV-a w domu.
Że my mamy HIV-a w domu?
Ty.
Ty doprowadziłeś do grubej spiny, nie?
Stary, tylko żeby mnie nie zabili, w razie co mnie ochroń, dobra?
Idziemy posłuchać, co Adam gada?
No jak ten idiota wziął tę samą maszynkę, którą używał do gościa, który był zakażony HIV-em, no mamo.
Z matką Jezu.
Bo ja wiem, że można go pozwać do sądu za takie coś, ja to rozumiem, ale mimo wszystko to po ryju w tym momencie.
Stary, to jest za grubo.
To jest chore, co on zrobił. On wcześniej obcinał kogoś, nie zdezynfekował tego, a teraz nagle co? Co mam teraz zrobić? Co do końca jeszcze będę musiał chodzić z HIV-em? Bo jakiemuś gościu się nie chciało odpalić maszynki przypadkiem nie...
Ale mnie wyzywa.
Że wystarczająco jest pokrzywdzony, a ty mi wpierdalasz po prostu płotę pod nogi.
Jak pokrzywdzony?
Widzisz, że nie mogę przeskoczyć i to robisz po prostu, rozumiesz? Po co? Dajesz mi jakiegoś Wenerę, tfu, pluję na to.
No ale słuchaj, muszę ci coś powiedzieć, bo ja też używałem tych rzeczy, goliłem z nią wczoraj jaja.
Co ty jaja? Dziwko, co se goliłeś? Co goliłeś, k***o?
Jaja!
Hajs będziesz dawał, dziwko, rozumiesz? Hajs, płacisz.
Jaja i pachy.
No dobra, to nie jest to nie jest odpowiedni moment na robienie sobie żartów, Barber.
Słyszysz, co on gada?
Ty co, wchodzimy do trenera?
No ja sprawdzę.
Aha, co ty jeszcze nie dyskutujesz może?
Nie, po prostu chciałem zamienić parę słów w związku z tym faktem.
Parę słów. Tak? Tak spokojnie z nim rozmawiasz.
Czy ja ma pewność? No a ty, co mam się denerwować, stary? Już i tak jest wystarczająco atmosfera jest podniesiona.
No, ja sam wychodzę już od tego Co on w ogóle jeszcze robi w tym domu? Co on jeszcze tu robi?
Uspokój się, tak?
Jak mam się uspokoić, stary?
Nie ma żadnej pewności, że jesteś zarażony.
Nie mam pewności, tak?
Dopiero po 6 miesiącach możesz dopiero testy zrobić.
Jest prawie 100% pewność, stary, że wszystko. A, no tak, no i 6 miesięcy w niepewności, tak?
No.
Ja w ogóle na ciebie patrzeć nie mogę. Wyrzuć go z tego domu.
Dobrze, on zaraz wychodzi.
Adam, uspokój się.
On zaraz wychodzi, bo ja chcę zobaczyć, czy rzeczywiście...
Wyrzuć go z tego domu. Okej, a poczekaj, a skąd masz pewność w takim bądź razie, że obcinałeś tamtą osobę i ona już badania dostała, ma pewność, że ma HIV-a?
Znaczy on wcześniej miał HIV-a, ale mi o tym nie powiedział.
Aha, miał wcześniej HIV-a i nie powiedział ci, że ma HIV-a, żebyś zdezynfekował.
No nie powiedział, to jego wina, tak, to jego wina.
No nie jego wina, ty też jesteś współwinny.
Ale on mi nie powiedział, że ma HIV-a. Powiedział, zapomniałem, sorry stary, zapomniałem ci powiedzieć o tym, że mam HIV-a.
On się tłumaczy jak dziecko, on się tłumaczy jak dziecko. Ja nie mam zamiaru z nim...
Stary, no co ja mam zrobić?
Ale to się dezynfekuje maszynki.
Za każdym razem, po każdym kliencie, stary, wiesz, że...
No ale to ja mówiłem, że nie mam płynu dezynfekcji, nie chciałem was obcinać, a ty co? Chodź, siądę na fotę.
Że co?
Co ty powiedziałeś do mnie?
Dobra, nie, no tak.
Nagrywałeś z tego odcinek, tak?
No stary, ja nagrywałem z tego odcinek, nie będziesz tam wspierać.
Nagrywałeś z tego odcinek, co ty mi będziesz teraz wspierał? O, z tego odcinka. Schowałeś tą kartę? Żeby zaraz nie było.
Tak, mam.
No i mamy wszystko w dowodach. Zobaczymy. Nie przewracaj takimi oczkami.
Oj to nic się nie stało.
Ale...
Dobra, poszedł, ja prawie śmiechem wybuchnąłem, stary.
Stary, to jest... Ja myślałem, że on mnie pobije, nie? Ty wchodzimy do...
Ale
Wchodzimy do trenera.
ja myślę, że oni tak cię pobiją dzisiaj, nie? Jeżeli...
Stara, musisz mnie obronić, bo będę obrażony. Ty to Adam przyjdź, Adam przyjdź. Wchodźmy do trenera, chodźmy do trenera.
Za jaki grzech? Czy to za to, że wstałem z pracy? Czy to za to, że wstałem pieniądze z kolacji?
Trener, on ci chciał o czymś powiedzieć. Że nie ma stuprocentowej pewności.
Dopiero za pół roku test HIV.
Ale jak tamten miał, to pewnie ja też.
Słuchaj, Bóg cię ochroni. Jesteś wierzący, nie?
Wiem, że mnie ochroni, ale za jaką krzywdę? Za jaką krzywdę, ludzie?
Trener.
Mnie życie już dawno pokarkało, ale po co jeszcze mocniej?
Ale słyszeliśmy to, że jak powiedziałeś, że kradłeś z pracy, stary.
A to jest smutne. Ale no, musiałem sobie jakoś radzić, tak w życiu.
Trener. Uspokój się. Patrz, jaki masz fajny napis na tutaj.
Musiałem.
Masz fajne krzyże.
Ja wiem, podobają mi się, ale ta sytuacja mnie dobija. Gdyby nie ta sytuacja, to bym chodził szczęśliwy. Ale za co to? Czy to byłem zbyt zły dla ludzi?
To byłeś nim.
Koła dajesz, widzę tu na stole zaraz do tego kifa
Powiedz, że to są kurwa jaja. Jaki hit? O czym on mówi do mnie?
Nie są jaja, Wielka.
Jakie jaja?
Nie są jaja.
Jakie są jaja? Czy ja mam hifa?
Nie wiem.
Jaki nie wiesz?
No nie jest w stanie, kurwa, nikt odpowiedzieć.
Ty wiesz, o czym ja mówię.
O czym ja mówię?
Zaciąłeś mnie.
Co masz z tą żyletą?
Po co w ogóle jeszcze ją ruszasz? Zaciąłeś nas wszystkich i rozdałeś nam hifa? Czy ty jesteś popierdolony?
Ale jakiego HIV-a? Skąd ja mam wziąć HIV-a?
No jak to?
No, od ciebie!
No przecież sam nam powiedziałeś, że gość do ciebie zadzwonił. Co ty teraz gadasz za głupoty i się nie śmiej tak perfidnie, bo zaraz ryj dostaniesz.
Gościu, gadasz przed chwilą co innego.
Ale ja nigdy nie zaciąłem.
Jak mnie nie zaciąłeś? Hm? Jak mnie nie zaciąłeś? Czy ja będę miała hifa? To ja cię rozwalę!
Ała, ała, ała.
Słuchaj, jeżeli naprawdę będę miała tego HIV-a, masz przerąbane, rozumiesz? Że ja ci tego nie popuszczę.
Ale tu nie ma.
Że coś takiego mogłeś kurwa zrobić, no? Serio? I ty się możesz nazwać barberem? A ty co? Będziesz go tak trzymał?
No właśnie ja też się dziwię, co on jeszcze robi.
Biedny, załamany?
Dobra, zaraz wyjdzie.
Co on jeszcze robi? No, ma teraz wychodzić.
Zaraz wyjdzie. Ja chciałem tą krew do analizy dać.
Hajs mi niech da, potem niech...
Dlatego chcę te żyletki.
Pakuj te rzeczy.
Nie, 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 niech on mi hajs najpierw da. Ile to warte jest, to ten sprzęt to jest?
No to bierz to sobie. Wynoś się.
Dobra, poczekaj, poczekaj, daj, inaczej, poczekaj, ale najpierw stwierdźmy potwierdzenie, że ten gościu miał HIV-a, ten gościu niech pokaże, że miał naprawdę HIV-a, niech pokaże swoje badania, ten, który do ciebie dzwonił.
No wynoś się, no pakuj rzeczy i wynoś się. Ale ja nie będę
Ten niby Szymon, czy jak on tam miał.
Zadzwonił do niego.
Dlaczego ty w ogóle nie dezynfekujesz rzeczy?
To też jest fakt.
To jest obrzydliwe.
No bo co?
Najlepszy barber w Polsce, tak?
Tak? Takie gówno nie najlepszy chyba, jak nawet takich rzeczy kurwa nie umiesz zrobić.
Od końca.
Dawaj mój hajs.
Dzwoń do niego, czy on był chory.
50 koła.
Dobra, dzwoni do
Ty kurwo! Co ty tu jeszcze odpierdalasz?
I wynoś się stąd w końcu.
Wypadł do domu.
Rozmawiam sobie z wami, dyskutuję.
Dobra, spokojnie, poczekaj.
Ale my nie chcemy z tobą rozmawiać, chcemy odpowiedzi.
Daj nam potwierdzenie, że ten gościu jest chory.
Czemu ty nie zrozumiałeś?
Jest, nie denerwuj się teraz.
Ja się będę denerwowała.
A ty się nie śmiej,
Ale jeszcze ten śmiech.
Dawaj potwierdzenie.
Wiesz coś najgorsze, że ty to zrobiłeś tak jakby perfidnie po prostu. Tak, celowo.
Celowo!
To wygląda, jakbyś zrobił celowo, bo się nie śmiejesz.
I jeszcze bezczelnie tu siedzi.
Ale słuchajcie, dajcie mi coś powiedzieć, nie?
Nie jesteś w ogóle tym przejęty.
Usiądź.
Co chcieli coś powiedzieć?
Siadaj na
I my mamy w dupie
Żyletem zaraz na to założę. Co?
Każda żyletka po każdej osobie, którą się obcina, jest nowa i to jest był prank na was.
50 koła, kurwa, za te zacięcia, a nie prank.
Pomiędzy każdą sceną sprawdźcie sobie na kamerze, dezynfekowałem, chodziłem maszynki, wszystko jest nagrane i to był film na dzisiaj.
Nie, nie denerwuj mnie, stary, nawet. Ja
Dobra, no ale co mnie obchodzi jakiś film, wynoś się.
To był jego pomysł.
Co jego pomysł?
A co jego pomysł?
A ty oczywiście się jak zwykle zgodziłeś,
A co, gdybyś tego nie zrealizował, to by było
Ale
tak?
wszystko?
nie pchaj mnie.
To by nie było w ogóle tego filmu.
Byłam przerażona.
Co ty jego pomysł?
Faszystowska. Ja się modliłem, tak?
Ła!
Ja się modliłem
Co jego pomysł?
Masz go wypierdolić.
wszystkim.
Już!
My
Nie!
Tak!
tyle nerwów naszarpaliśmy przez te wasze zasrane pomysły.
Co jego pomysł?
Albo ty to zrobisz, albo ja to zrobię.
Wstyd.
Tylko że ja to zrobię agresywnie.
No nie jest, nie macie HIV-a, powinniście się cieszyć.
Masz go wywalić stąd, tak czy siak!
Nie.
Tak!
Ty jesteś kurwa poważny człowiek?
Żeby z takiego, ale z takiego czegoś sobie żarty robić?
Nie wiem, no chłop
Ja uważam, że...
Ale przez cały
Masz coś z głową.
próbuje wmówić, że mam wenerę jakąś.
dzień nas trzymaliście!
I to jest fajne, myślisz, twoim zdaniem?
Masz coś z głową i to głupie.
Było zajebiste, no.
Ludzie tak mają na co dzień, a ty się z tego śmiejesz?
Pokazać...
Ale ja, dlaczego śmieję? Ła, nie bij mnie.
Teraz nagle dezynfekujesz, tak?
Dezynfekowałem między każdą sceną, sprawdź
Stary, ja do mamy dzwoniłem,
Jest
sobie na kamerze.
moja mama się denerwuje, u mnie wszyscy już się
nagrane.
Jest nagrane.
denerwują, ty to rozumiesz?
No dobra, to zadzwoń i powiedz, że to był prank.
Na pewno mama
Prank!
Ja mam w dupie.
zrozumie.
Na kolejnym filmie na pewno mnie nie ma, ja idę sobie odpocząć, stary.
Do karetki
Odpocząć. Moje nerwy muszą
Przyjedziesz
zadzwoniliśmy, tak? To jest
odpocząć od was.
tylko na
prank.
Od was moje nerwy.
naszą wioskę, taką giepkę dostaniesz, że szok, nie?
On ma stąd wyjść.
Także dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, zostawcie taką łapkę w górę.
Co ci złapki?
Co, pozdrawiam.